Witajcie kochani. Dzisiejszy odcinek będzie o szkodliwości aluminium na zdrowie. Więc co mówią badania naukowe? Jak się okazuje, folia aluminiowa jest jednym z najpopularniejszych materiałów stosowanych powszechnie w przemyśle spożywczym, opakowaniowym, medycynie i kosmetyce, a także w kuchni i w restauracjach do przechowywania żywności, grilowania, gotowania, pieczenia czy pakowania posiłków na wynos. Aluminium znajdziemy w puszkach z napojami czy żywnością, folią aluminiowo, folii aluminiowej, garnkach aluminiowych i patelniach, w aluminiowych tackach do pieczenia, sztućcach aluminiowych, dezodorantach, farbach z aluminium, a nawet lekach przeciwkwasowych. Ale wiele ludzi nawet nie zdaje sobie sprawy, że nadmierna ekspozycja na aluminium może mieć poważne konsekwencje dla zdrowia, a szczególnie istnieje potencjalne zagrożenie zdrowotne związane z używaniem folii aluminiowej, zwłaszcza w wysokich temperaturach, kiedy to zawija się w nią kanapki na gorąco czy piecze coś w piecu. Warto też wspomnieć o tym, czym jest folia aluminiowa. Jest to cienka warstwa aluminium wytworzona przez walcowanie kawałka tego metalu. Aluminium to trzeci pod względem obfitości metal na Ziemi. Aluminium to inaczej glin, lekki, srebrzysty metal. Głównym zagrożeniem dla zdrowia człowieka przy kontakcie z, z żywności z aluminium jest przenikanie jonów aluminium z folii do żywności. Proces ten zachodzi przede wszystkim, gdy żywność jest podgrzewana lub pieczona w folii, przy długim przechowywaniu w lodówce lub podgrzewaczu oraz gdy folia ma kontakt z kwaśną lub zasadową żywnością, takie jak cytrusy, ocet, pomidory i tym podobne. Aluminium jest metalem toksycznym, który może kumulować się w organizmie i mieć negatywne skutki zdrowotne.
Badania opublikowane w Food Additives and Contaminants wykazały, że migracja aluminium jest znacznie większa w przypadku żywności kwaśnej i pieczonej w folii. A według badań Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności wynika, że aluminium migruje do potraw szczególnie podczas długiego pieczenia w piekarniku w wysokich temperaturach. A jak aluminium dostaje się do organizmu? Aluminium może przenikać do organizmu na kilka sposobów. Na przykład z pożywieniem, szczególnie z żywności przygotowywanej lub przechowywanej w folii aluminiowej czy aluminiowych naczyniach. Z kosmetykami, na przykład z dezodorantów zawierających sole aluminium, z leków, na przykład niektóre środki zobojętniające sok żołądkowy zawierają związki glinu, z wodą pitną, bo w niektórych regionach aluminium jest obecne w wodzie z kranu jako efekt oczyszczania chemicznego. A teraz o skutkach zdrowotnych i toksyczności aluminium na zdrowie. Nadmiar aluminium w organizmie może mieć negatywne skutki zdrowotne. Jest to metal ciężki, który nie pełni żadnej funkcji, dobrej funkcji w ciele człowieka. A teraz, co może spowodować nadmiar aluminium w organizmie człowieka? Na pierwszym miejscu wymieniłabym wpływ aluminium na układ odpornościowy i hematologiczny, bo aluminium może zaburzać funkcjonowanie układu odpornościowego oraz powodować anemię. Wysokie stężenia aluminium mogą wpływać na przewlekły stan zapalny oraz zaburzenia pracy układu odpornościowego. Następnie aluminium powoduje neurotoksyczność. Według wielu badań okazuje się, że aluminium związane jest z rozwojem chorób neurodegeneracyjnych, zwłaszcza choroby Alzheimera. Aluminium wykazuje toksyczny wpływ na komórki nerwowe i wyższe stężenia aluminium znaleziono w mózgach osób z demencją. Podejrzewa się, że aluminium może przyczyniać się do uszkodzeń neuronów i upośledzenia funkcji poznawczych, zwłaszcza u osób starszych.
Ponadto aluminium może powodować problemy z układem kostnym, takie jak osłabienie kości i osteoporozę. Aluminium może zaburzać gospodarkę wapniowo-fosforanową, co może prowadzić do miękkich i łatwo łamiących się kości. A także aluminium może zaburzać pracę nerek, szczególnie u osób z niewydolnością nerek. Aluminium może się akumulować i pogarszać funkcję nerek. Osoby z chorobami nerek są szczególnie narażone, ponieważ organizm trudniej usuwa aluminium, co prowadzi do jego kumulacji w organizmie. Czynnikami zwiększającymi przechodzenie aluminium do żywności jest temperatura, bo im większa temperatura, tym większa migracja aluminium. Mówię tutaj o pieczeniu w piekarniku, grillowaniu i tym podobne. Ponadto ważny też jest rodzaj żywności, bo kwaśne, słone, tłuste pokarmy sprzyjają szybszemu przechodzeniu aluminium do żywności. Nie bez różnicy jest też czas kontaktu żywności z aluminium, bo dłuższe przechowywanie żywności w folii zwiększa przechodzenie tego metalu. Jeżeli dbasz o swoje zdrowie, to przecież istnieje, istnieją różne alternatywy dla folii aluminiowej. Na przykład można używać papier do pieczenia zamiast folii aluminiowej. Można używać szklanych, ceramicznych lub stalowych naczyń zamiast naczyń aluminiowych. Kanapki i owoce można pakować w wielokrotnego użytku woskowe ściereczki lub papier do kanapek. Przechowuj żywność w lodówce w pojemnikach, a nie owinięte folią aluminiową. Wybieraj dezodoranty bez aluminium oraz proszek do pieczenia też bez aluminium. Wybieraj wodę filtrowaną, jeżeli woda z kranu ma wysoki poziom aluminium. Jedz więcej produktów wspomagających detoksykację, takie jak kolendra, chlorella, czosnek, spirulina, cebula, brokuły, jabłka, jagody, buraki, siemię lniane, kurkuma i tym podobne. Pij dużo wody, około dwóch litrów dziennie. Pij zieloną herbatę lub napar z pokrzywy i ostropestu. Włącz błonnik i antyoksydanty do swojej diety. Unikaj żywności przetworzonej i oczywiście aluminium.
Podsumowując, wiadomo, że folia aluminiowa jest dość wygodna w codziennym stosowaniu, ale nie zapominaj, że pod wpływem wysokich temperatur i kwaśnych produktów dochodzi do przechodzenia aluminium do żywności. Nie stosuj uszkodzonej lub pogniecionej folii aluminiowej, bo folia aluminiowa z otarciami lub pognieciona może szybciej uwalniać aluminium do żywności. A jeżeli musisz użyć folii aluminiowej, to stosuj ją na zimno do przechowywania niekwaśnej żywności przez krótki czas. W piekarniku do pieczenia potraw w folii aluminiowej można też na dno położyć papier do pieczenia, aby ograniczyć kontakt aluminium z żywnością. Rozsądne też jest ograniczanie kontaktu z aluminium w życiu codziennym, a szczególnie w kuchni i w kosmetykach. Jest to prosty krok w stronę zdrowszego życia. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Proszę również podzielcie się tym filmem ze znajomymi, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Pozdrawiam Was i życzę miłego dnia.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!